Cześć, Aldona Ziółkowska-Bielewicz, witam Cię w trzech minutach dla Ciebie. Dziś o warsztatach, na które zapraszam do Wrocławia, warsztatach dla kobiet. Jak się dogadać, czyli jak dobra komunikacja uszczęśliwia. Słuchajcie, te warsztaty już w następny weekend, dziewiętnastego dwudziestego czerwca we Wrocławiu. Szczegóły i zapisy na stronie internetowej coach myślnik aldona kropka p l. Czemu o komunikacji, tak? Ja wiem, że to jest temat, który wydaje się być wyczerpanym, ale wierzcie mi, że tak nie jest. A ja przypominam sobie o tym za każdym razem, kiedy uświadomię sobie, że na przykład teraz, kiedy do Was mówię, to z tego przekazu tylko siedem procent to przekaz werbalny, tak? A reszta? No właśnie. A reszta to mój ton głosu, to jak wyglądam, to jak brzmię, to jaki mam akcent, to czy ktoś lubi okularnicę, czy nie i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, o narzędziach i o metodach, które warto wykorzystywać w komunikacji. Po co? Po to, żeby być bardziej przekonującą, po to, żeby dogadać się z mężem, z nielubianym szefem, z kochaną, ale trudną przyjaciółką i z mamą na przykład. Czasami to też bywa trudne, albo z dawno niewidzianą siostrą. Zapraszam na te warsztaty, bo będą na żywo, bo będą w kameralnym, fantastycznym miejscu na ulicy Krzyckiej we Wrocławiu, bo warto pobyć razem i poćwiczyć i trenować razem. Będą ćwiczenia z recytacją, będą ćwiczenia z chustami, z kolorami. Naprawdę to będzie fantastyczny, inspirujący czas. Ale o czym będziemy rozmawiać jeszcze? Jest język kobiet i język mężczyzn. I oczywiście nie jest to taki podział stuprocentowy, ale mogę powiedzieć, że w dziewięćdziesięciu procentach jest tak, że mówimy dwoma innymi kodami językowymi. I tak, jeżeli nawet jesteś tak samo wykształcona, masz to samo miejsce pochodzenia niż mężczyzna, który jest w Twoim wieku i macie podobne doświadczenia zawodowe, to i tak, uwaga, w sześćdziesięciu procentach Wasze zasoby słów, Wasze zbiory słów są zupełnie różne. Jak to nas determinuje? Poćwiczymy również, jak rozpoznać manipulację, ale również jak w razie potrzeby tą manipulacją się posłużyć. Oczywiście wtedy, kiedy mamy dobre intencje. Będziemy rozmawiać też o tym, jak rozpoznać kłamcę i jak zadawać pytania, aby otrzymywać na te pytania prawdziwe odpowiedzi. Przypomnimy sobie, O czym warto pamiętać w warstwie językowej i warstwie pozawerbalnej, jak podajemy niepozytywne, smutne informacje. Będziemy też ćwiczyły, jak pocieszać, jak pocieszać, żeby to było skuteczne. W tym wątku będziemy mówić o słowach, które kaleczą i o słowach, które leczą. Porozmawiamy o języku asertywności, mimo że o asertywności pewnie wiecie bardzo dużo, ale w warstwie językowej tam też jest dużo takich małych kruczków. Aktywne słuchanie. No wiem, że wszyscy wiemy, o co chodzi z tym aktywnym słuchaniem. Mam tylko jedną wątpliwość. Czemu stosujemy aktywne słuchanie wobec partnera biznesowego, wobec szefa w pracy, a w domu? No właśnie, co nas powstrzymuje? Słuchajcie, o języku ciała będzie dużo. Jakie znaczenie ma to, jak poprawiamy włosy, jak siadamy, co robimy z rękami i czy warto gestykulować, a jeżeli tak, to jak? Będzie też dużo o emocjach, będziemy te nasze emocje nazywać. Ja powiem, dlaczego to takie ważne, żeby nazywać nasze emocje. Obiecuję dużo, dużo dobrej energii. Następna sobota i niedziela, małym, w małym gronie się spotkamy. Jest jeszcze kilka wolnych miejsc. Zapraszam serdecznie.